Zuzia! Zuzia! Kici, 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 kici. Chodź, chodź Zuzia, chodź. Kici, kici, kici. Zuzia teraz. Zuzia, chodź. Kici, kici, kici. Chodź. To była jedynka. Gdzie jest dwójka, Kevin? Gdzie jest dwójka? Tu, zobacz. Masz, Zuzia. No.
Jaki ładny śnieg. Byliśmy na małych zakupach, między innymi w Dealz, Rossmann. Dzisiaj w Rossmannie w sumie. I tutaj w Dealzsie jedynie ze świątecznych zakupów to taką girlandę, kurtynę świetlną na okno. O, tutaj takie gwiazdeczki. Nie wiem, czy tutaj będzie dobrze widać i słychać, bo jestem w kuchni, bo jak na pewno słychać w tle. Gotuję obiadek i jest załączona też zmywarka, więc te odgłosy możecie słyszeć. Światło tutaj też jest takie kiepskie, ale właśnie dlatego, że pilnuję jedzenia, to tak w pośpiechu chciałam Wam pokazać. Dwa takie pudełka, bo jedno pójdzie do mojej córki, do jej pokoju, a drugie jeszcze się zastanowię, czy gdzieś tu w kuchni zawieszę, czy w salonie.
Lubię takie właśnie, jak jest dużo światełek różnych w domu. Ze słodkości tym razem tylko aero. Postanowiłam ograniczać słodycze do świąt, wiecie jak jest. Tutaj moja córka kupiła szampon Cameleo Anti-Yellow, bo idzie w blond. Szampon i odżywka. Mi się skończył krem na noc, więc kupiłam ten sam co ostatnio, Fluff. Mi po każdej zmianie wychodzą jakieś wypryski, jakieś niedoskonałości mam na cerze, więc wolę teraz nie kombinować, nie wymieniać. I kupiłam ten sam Fluff co kiedyś. My się lubimy z tą marką. I słuchajcie, najważniejsze, zwłaszcza dla Was, drogie panie, to jest... Zauważyłam, że w Rossmannie pojawiła się taka nowa seria środków higienicznych. Ja kupiłam tampony w dwóch rozmiarach. Tampony Zadbajmy o Twój komfort naturalnie, 100% organicznej bawełny. To są akurat te super, 24 sztuki. Twoi wielcy mali sojusznicy, chłonne, łatwe w aplikacji tampony ze 100% bawełny z certyfikatem GOTS. Zero chloru i włókien syntetycznych, odpowiednie dla skóry wrażliwej, chłonne i proste w aplikacji w biodegradowalnych owijkach. Pudełka, jak widzicie, takie bardzo proste, fajne, białe. I jeszcze chyba z tej serii są wkładki higieniczne, ale ja akurat mam, więc nie potrzebowałam. Tylko jeszcze wzięłam podpaski takie na noc. Dokładnie to samo. Tak, tu jest dokładnie to samo napisane, co na tych tamponach. I jeszcze chusteczki do higieny intymnej. Biodegradowalna i spłukiwalna włóknina. Tak więc fajnie, bo można spłukiwać w toalecie. Nie trzeba nigdzie wyrzucać. Nawilżone chusteczki do higieny intymnej z biodegradowalnej i spłukiwalnych włókien z ekstraktem z aloesu, z którymi troska o wrażliwą skórę to czysta przyjemność.
O, zmarzło mi paluszek.